Widzowie, jestem Michał, witam na kanale Cyna i Ołów. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się amunicji dwadzieścia dwa Long Rifle ze słoika, czyli w takich oto hurtowych opakowaniach kupowanej amunicji. To jest C C I czterdziestograinowa amunicja, y, ołowiana, pokrywana polimerowym y, takim pokryciem, lakierem. Ona występuje w trzech jakby odmianach, w sensie tutaj jak zaczniecie grzebać w tym pudełku, to wyjmiecie sobie taką zieloną, czarną i taką burą. E, one niczym kompletnie się nie różnią, to jest tylko kwestia tego lakierowego pokrycia. Nie wiem, dlaczego producent miesza e, trzy rodzaje, ale tak akurat ta amunicja jest wykonywana. E, nie podam wam w tej chwili ceny, jeżeli sobie ją przypomnę albo ustalę z rachunków, to e, w podpisie wstawię, ile ta amunicja kosztowała, ale tak na moje oko e, była stosunkowo tania. Co jeszcze o tej amunicji? E, ważna rzecz, o której trzeba powiedzieć, zanim zacznę omawiać, e, jak ona jest zrobiona i jak ona strzela. Jest to amunicja klasyfikowana jako H V, tak, także High Velocity, czyli jest to amunicja szybsza od standardowych dwudziestek dwójek, które z reguły w takich tradycyjnych wykonaniach nie przekraczają prędkości dźwięku. Ta ma tysiąc dwieście trzydzieści pięć F P S ów, to jest, o ile dobrze liczę, trzysta, około trzysta pięćdziesiąt metrów na sekundę. I to wyraźnie słychać strzelając tą amunicją, ponieważ jest ona wyraźnie głośniejsza od typowych wyrobów boczno-zapłonowych, niezależnie od tego, czy sprzedawanych w takich bardziej hurtowych opakowaniach, czy bardziej w butikowych, drogich pudełeczkach typu jakieś lapuły. Strzela głośniej, strzela szybciej. No, a czy strzela lepiej? O tym za moment, ale najpierw jeszcze o tym, co w środku. W środku mamy zaledwie jeden i trzy dziesiąte graina prochu, e, takie spłaszczone sferki, dosyć duże ziarna, e, o dziwo. E, dlatego mówię o dziwo, dlatego że przygotowuję jednocześnie odcinek o amunicji dwadzieścia dwa, e, o ślepakach, e, o których wspomniałem na jednym z postów na kanale. E, dosyć dramatycznie te prochy, które są zastosowane w tych dwóch amunicjach, się różnią. Pomimo tego, że to jest H V, tu jest zaledwie jeden przecinek trzy graina. W amunicji ślepej było dwa przecinek cztery graina bardzo szybkiego, drobnego prochu. E, o tym powiem w innym odcinku, natomiast tak jak widzicie, do napędzenia takiego, no przepraszam, że to tak wygląda, ale rozcalenie takiej amunicji bocznego zapłonu jest dosyć trudne. czterdziestograinowego pocisku wymaga sporo zachodu. Tak wygląda ten proch, który stamtąd wysypałem. Możemy go podpalić, żeby tradycyjnie zobaczyć, czy zrobi nam na biurku pożar i czy będzie ładnie pachniał. Nie muszę się z tym specjalnie odsuwać od kamery, dlatego że jest to na tyle niewielka ilość, że nie powinno się nic zdarzyć. Zobaczmy. Pięknie.
Hmm, bardzo ładny zapach. Oceniłbym go w mojej zapachowej skali prochów w skali od jeden do dziesięciu na dobre osiem. Przyjemny nitrocelulozowy zapach, zero gryzienia, zero jakichś nieprzyjemnych, kwaśnych aromatów. Bardzo fajnie, na pewno nie będzie Was wkurzał przy strzelaniu na obiektach zamkniętych. Pocisk to już Wam pokazałem, pociski są, to są właściwie typowe takie ołowiaczki, tylko że one są właśnie pokrywane lakierem. Ja strzeliłem tego z lufy póki co może z sześćdziesiąt sztuk, więc chyba jeszcze jest za wcześnie trochę, żeby powiedzieć, jak one się zachowują, jeżeli chodzi o pozostawianie tego osadu w lufie. No ja dwudziestkę dwójkę, szczególnie długą broń, z której strzelałem, czyszczę dosyć rzadko, ale postaram się sprawdzić, jak to wygląda. I tutaj jeszcze jedna uwaga dotycząca łuski. Łuska jak to łuska wygląda dosyć typowo, ale jak sobie do niej do wnętrza zajrzymy, to można podjąć pewne wnioski, po pierwsze na temat, dlaczego jednak zrobienie precyzyjnej amunicji dwadzieścia dwa jest stosunkowo trudne, a po drugie, druga rzecz, która trochę mnie przeraziła, kiedy ja tą amunicję rozcalałem. Mianowicie, jak sobie zobaczycie zbliżenie, które wam w tej chwili pokazuję te, tej łuski, ten zielonkawy zaciek, który jest na ściance, to jest ni mniej, ni więcej, tylko mieszanina inicjująca, czyli coś, co normalnie dostaje się tutaj w dolnej części, jest wypełnione tym denko i tutaj ta kryza jest nią wypełniona, ponieważ jest ona zgniatana przez iglicę. No i jeżeli na bocznej ściance znajduje się taki zaciek, no to znaczy, że no mówiąc krótko, siłą rzeczy ten, ten proces produkcyjny nie jest zbyt precyzyjny i, i zachowanie tej amunicji no może się różnić z egzemplarza na egzemplarz, z serii na serię i, i tak to niestety może wyglądać. Druga sprawa, która mnie uderzyła już jak ją rozcaliłem, i tutaj uwaga do Was, żebyście raczej nie próbowali tego samodzielnie robić, chyba że macie naprawdę jakąś, no ja nie mam na przykład shellholdera, w którym mogę usadzić dwudziestkę dwójkę w młotku kinetycznym, tylko po prostu wyciągnąłem ten pocisk kombinerkami. Mianowicie tutaj na bocznej ściance oczywiście znajduje się ta mieszanina inicjująca i teraz ja, manipulując tym pociskiem tam we wnętrzu, no niestety wyobrażam sobie, że mogłem tę mieszaninę nagnieść na tyle mocno, że być może spowodowałbym jej inicjację. Nie wiem, czy to jest realna groźba, natomiast sam fakt jakby zalania tej bocznej ścianki tą zaschniętą e, mieszaniną inicjującą, no powiedzmy, że mnie trochę zaniepokoił, dlatego taka uwaga dla Was, raczej nie próbujcie w, w taki domorosły, garażowy sposób rozcalać tej amunicji, ponieważ zdecydowanie konstrukcyjnie jest ona znacznie bardziej podatna na, na niej kontrolowane odpalenie niż amunicja centralnego zapłonu. Także tak wyglądają komponenty.
I teraz jak ona strzela, tak jak wspomniałem, strzelałem ją z mojego Anschutza, Anschutza, czyli jak to się powinno czytać właściwie, tam jest umlaut czy nie ma, nie pamiętam. Ale w każdym razie jest to broń, którą ja nominalnie przystrzelałem do amunicji do, do dwóch dokładnie, ponieważ dobrze mi z niego strzela Lapua Center X i strzela mi z niego zielony S K bardzo dobrze. Jest to broń, która natywnie nie jest przystosowana do strzelania amunicją High Velocity. Te sportowe, jednostrzałowe karabinki bardzo rzadko dobrze współpracują z taką amunicją. Raz wynika to z, z cech, tak jak wam pokazałem tutaj, konstrukcyjnych tej amunicji, którą no być może w tej precyzyjnej amunicji takiej maczowej producenci trochę, trochę lepiej się starają przy produkcji. Natomiast po drugie, sam, sama broń, nie wiem, czy, czy producenci stroją jakoś tam drgania lufy, żeby one w tej strzałce tam wylatywały z te, te pociski, czy w każdym razie ja zauważyłem, że generalnie ta broń nie współpracuje dobrze z H V-ami, ale jednak mimo wszystko, ponieważ aktualnie jest to jedyna broń bocznego zapłonu, którą miałem do dyspozycji, zobaczyłem sobie, jak ona lata na mojej domowej strzelnicy, czyli na Z K S-ie, na osi pięćdziesięciometrowej bocznego zapłonu. Amunicja, powiedziałbym, że jak na amunicję High Velocity to latała bardzo dobrze, dlatego że tutaj te, te kręgi układały się powiedzmy w takie no, nieco większe niż pięciozłotówka może były. Oczywiście one układały się wyżej niż zazwyczaj układają się przestrzeliny ze standardowej amunicji, ale celowo nie chciałem kręcić celownikiem po to, żeby, żeby tą grupę przenieść, dlatego że ja natywnie z tej amunicji, z tego karabinka strzelał nie będę, więc zostawiłem go zestrojonego tak jak był, w związku z czym grupy układały mi się nieco poza punktem środkowym, ale nie ma w tym jakby nic dziwnego, tak mogło być. Także jak na amunicję H V y, uważam, że w, w ramach tej próby, którą wykonałem, wypadła bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o czystość lufy, to dopiero będziemy w stanie sprawdzić. Co jest w środku, tak to wam powiedziałem. Ogólnie nie zdarzył się żaden niewypał y, na te sześćdziesiąt sztuk, czyli powiedzmy y, taką ilość powiedzmy przeciętnie wystrzeloną, y, co jest dobrym wskaźnikiem. I mam nadzieję, że ten słoik, jak go opróżnię, to, to skończy również z tak dobrym rezultatem, jeśli chodzi o to, co, jak ta amunicja funkcjonuje. Ja ze swojej strony chyba na ten moment mogę tą amunicję polecić. Jeżeli w czasie eksploatacji pojawią się jeszcze jakieś uwagi co do niej, oczywiście się o tym dowiecie. To wszystko, cześć.